Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałabym przedstawić Państwu naszą najnowszą odsłonę znanego suplementu diety, jakim jest DuoLife ProOptical. DuoLife ProOptical od wielu lat cieszy się ogromnym zainteresowaniem i poważaniem dzięki zawartym kilkunastu składnikom aktywnym, które w sposób istotny mogą przyczyniać się do utrzymania dobrej kondycji naszego wzroku, wspomagać procesy widzenia oraz kondycję siatkówki oka. Teraz postanowiliśmy podążać z duchem postępu technologicznego i jeszcze bardziej wykorzystać właściwości prozdrowotne składników, wpływając na ich jak najlepszą biodostępność, czyli przyswajanie. Dlatego też składniki aktywne, dobrze Wam znane, zamknęliśmy zamiast w jednej kapsułce w dwóch osobnych kapsułkach. Jest to kapsułka miękka typu soft gel oraz kapsułka twarda. W kapsułce miękkiej umieściliśmy takie składniki jak luteina, zeaksantyna i astaksantyna, dobrze Wam znane, które zawiesiliśmy w oleju z pachnotki zwyczajnej. W takiej formie przyswajają się one najlepiej w obrębie żołądka i początkowego odcinka jelita cienkiego, które są naturalnym miejscem przyswajania tych składników. Oczywiście zachowaliśmy znaną Wam proporcję luteiny do zeaksantyny wynoszącą 5 do 1. W kapsułce twardej natomiast umieściliśmy pozostałe składniki aktywne, które dzięki tak zastosowanej formulacji omijają kwasowe pH żołądka, dla nich niekorzystne, i ulegają przyswojeniu w dalszym odcinku przewodu pokarmowego, co znacznie poprawia ich biodostępność. W takiej formie będziecie mogli cieszyć się jeszcze bardziej wyrazistymi właściwościami składników aktywnych DuoLife ProOptical. Pamiętajmy, że skład DuoLife ProOptical, ten, który doceniacie i uwielbiacie, pozostaje w zasadzie niezmieniony. A właściwie dodaliśmy jeszcze jeden składnik aktywny, jakim jest ekstrakt z jagody kamczackiej, oraz zastosowaliśmy zwiększoną porcję cynku i witaminy C, dzięki czemu możemy jeszcze lepiej przyczynić się do wsparcia procesów widzenia.
Teraz w jednym opakowaniu znajdziecie 30 kapsułek miękkich oraz 30 kapsułek twardych. Stosujcie jedną kapsułkę miękką i jedną kapsułkę twardą dziennie. Można te kapsułki przyjmować jednocześnie lub rozdzielić ich przyjmowanie, na przykład kapsułkę miękką spożyć rano, a kapsułkę twardą wieczorem. Mam nadzieję, że Duolife ProOptical w nowej odsłonie spotka się z tak ogromnym zainteresowaniem jak do tej pory, a dzięki nowej formule technologicznej będziemy mogli jeszcze lepiej wykorzystać właściwości składników aktywnych tego suplementu diety. Dziękuję bardzo.